Jestem w trakcie leczenia raka piersi. Niestety jestem teraz nieco poparzona po radioterapii i dzięki temu urządzeniu moja skóra wygląda lepiej i ja się czuję po prostu lepiej i dobrze. Ona mi, urządzenie, ta oscylacja piersi pomaga mi po prostu wygoić moją skórę i jakieś tam rany, które się pojawiły popoparzeniowe po terapii, radioterapii. Korzystam już drugi tydzień i nie ukrywam, że bardzo się cieszę, że to urządzenie tutaj jest, bo po prostu pomaga mi w kuracji bólu i jakby regeneracji ciała.
Ten aparat składa, składa się właśnie z głowicy i z, z takiej końcówki do zamknięcia obwodu. Pacjentka trzyma pomiędzy swoimi najczęściej palcami. Bardzo często dajemy tutaj taki talk, ponieważ czasami są odczuwane takie delikatne mrowienia, troszeczkę jak kopnięcia. W związku z tym trzyma to sobie pacjentka z talkiem, a my tą głowicą wykonujemy delikatne ruchy okrężne tej okolicy, którą chcemy, aby była leczona. Pacjent czy pacjentka odczuwa najczęściej delikatne wibracje. Jest to bardzo przyjemny zabieg. Nie jest to zabieg, który powoduje dolegliwości bólowe, jest dosyć komfortowy. Najczęściej pacjentki nie odczuwają żadnych przykrych tutaj związanych z tym dolegliwości.
Stale odkrywane są kolejne powikłania, z którymi kiedyś onkologia nie miała do czynienia. I z drugiej strony potrzeba po prostu szukania metod po prostu, które by niwelowały po prostu albo ograniczały skutki takiego, takiego oddziaływania na ustrój. Te skutki negatywne, negatywne oczywiście. Stąd po prostu no, szuka się nowych metod diagnostycznych, nowych metod leczenia, ale równocześnie też nowych metod rehabilitacji.
Panie, które zajmują się fizjoterapią, które zajmują się właśnie tymi sprawami pooperacyjnymi, jak gdyby myślą cały czas o tym, żeby ulżyć pacjentom w tym procesie leczenia, dochodzenia do takiej pełnej sprawności. Dlatego cieszy mnie, że panie znalazły sposób w Marszałkowskim Budżecie Obywatelskim na zakup nowego oscylatora, który ma właśnie przede wszystkim przyspieszać gojenie ran i no, przede wszystkim tworzyć ulgę dla pacjentów, bo ból jest niesamowity po takich zabiegach i badania, które panie przeprowadziły tutaj od dwa tysiące piętnastego roku, pokazują, że te urządzenia są po prostu skuteczne.
Pomyślałyśmy, że dobra by była taka możliwość korzystania z, ze sprzętu, który będzie udrażniał układ limfatyczny, ponieważ głównym problemem u nas, u pacjentek po zabiegu mastektomii jest właśnie obrzęk limfatyczny. I stwierdziliśmy, że to będzie świetny pomysł kupić jakieś takie urządzenie, które będzie nam wspomagało naszą pracę, naszą ręczną pracę w drenażach limfatycznych. I znalazłyśmy takie urządzenie. I początkowo było to malutkie, personalne urządzenie, które od dwa tysiące czternastego roku mamy tutaj w szpitalu. Czasem stwierdziliśmy, że po prostu ten jeden aparat jest za mało. To był aparat na baterię, więc trzeba było te baterie ładować. On się nam bardzo często psuł, bo to był taki aparat personalny, natomiast pacjentów przybywało. No i wtedy zrodził się pomysł, że chciałybyśmy profesjonalny aparat do głębokiej oscylacji, który będzie właśnie w szpitalu, a najlepiej jeszcze, żeby były dwa aparaty. Jeden byłby na sali gimnastycznej, gdzie korzystałyby pacjentki właśnie po mastektomii, które przychodzą tam na rehabilitację, Natomiast drugi znajdowałby się na oddziale radioterapii, gdzie mogłyby panie pielęgniarki pracować z pacjentami z odczynami po radioterapii.
I stąd pomysł na uczestnictwo w Marszałkowskim Budżecie Obywatelskim. No i udało się. Udało się zachęcić tych, którzy głosowali. Udało się zakupić ten aparat. My ze względu na specyfikę tej choroby, specyfikę onkologii, nie możemy zapomnieć o pacjentach w momencie, gdy oni wychodzą z oddziału szpitalnego. My o nich musimy ciągle pamiętać, ponieważ no, dzisiaj się już traktuje chorobę onkologiczną jako chorobę, która będzie towarzyszyć pacjentowi do końca życia.
Nie wyobrażam sobie, jakbym nie mogła z tego zabiegu skorzystać. Powiem tak, tak, korzystam już drugi tydzień i ewidentnie widzę poprawę, jeżeli chodzi o wygląd skóry i redukcję bólu. I cieszę się, że po prostu w naszym szpitalu jest to urządzenie, które jest w stanie mi pomóc i innym paniom, które z tego korzystają. I z tego, co wiem, jak rozmawiam z innymi tak, koleżankami, tutaj pacjentkami, że no, każdy się cieszy, ma możliwość skorzystania z tego.